Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie i zapraszam dzisiaj z pokoju mojego syna, gdyż mamy tutaj najpiękniejsze światło, naturalne i dzienne. Na haul, słuchajcie, z Rossmanna, na haul zakupowy, na takie zakupy, słuchajcie, na które poszłam. Wydałam, e, powinnam wydać za nie, słuchajcie, około trzysta złotych, a wydałam sto osiemdziesiąt, z tego względu, że brałam udział w biegu Rossmanna, czyli przebiegłam, słuchajcie, pięć, osiem kilometrów, osiem kilometrów, a za każdy kilometr było pięć procent rabatu do drogerii Rossmann, więc wybiegałam sobie czterdzieści procent rabatu, z czego, tak jak mówię, zamiast zapłacić trzysta, zapłaciłam sto osiemdziesiąt. Tutaj się będą pojawiały ceny, jakie konkretnie dałam za dany produkt. No i pokażę Wam, trochę rzeczy było mi potrzebnych, trochę rzeczy kupiłam po prostu ze względu na to, że jestem sroką, więc coś mi wpadło w oko. Brałam albo znałam już dobre opinie na temat tych produktów, więc lecimy. Słuchajcie, wzięłam sobie wałki do włosów, wałki takie, które same się trzymają, wiadomo, że można wsuwką sobie pomóc. Bardziej mi chodziło o ten przód mojej głowy, żeby unieść te włosy u nasady tutaj, żeby one nie były oklapnięte i żeby ten przód się tutaj ładnie układał. No więc, yy, sześć wałków do włosów, firma, nawet nie wiem jaka to firma, wałki do włosów rzepy, sześć sztuk, prosta i efektowna stylizacja włosów, więc, yy, to jest pierwsza rzecz, jaką kupiłam w Rossmann. Kolejną rzeczą będzie dodatek, słuchajcie, mega letni dodatek, bardzo mi się spodobał, musiałam wziąć te kolczyki. Są to koła, a ja bardzo koła lubię i jeszcze w kolorze pomarańczowym, pięknie pasujące aktualnie do moich paznokci. Cena regularna tych kolczyków to czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i był naprawdę ogromny wybór, powiem Wam, takiej sztucznej biżuterii właśnie w Rossmann, więc ja się skusiłam na takie pomarańczowe koła, na pewno je nosić będę. Dobra, lecimy dalej. Nie mogło zabraknąć oczywiście masek, a moje ulubione maski to maski w płachcie. Tych jeszcze nie stosowałam, więc chciałam przetestować i to są koreańskie maski. Pierwsza wygląda tak ze świnką i jest to ujędrniająca maska w płachcie z kolagenem. E, zaraz trafią do lodówki, jak je, e, nagram i pokażę. E, druga maska prezentuje się tak, nawilżająco ujędrniająca maska w płachcie z ekstraktem ze śluzu ślimaka. Bardzo lubię kosmetyki z dodatkiem śluzu ślimaka, więc myślę, że będzie spoko. I trzecia, na jaką się zdecydowałam, to kojąca maska w płachcie z ekstraktem z zielonej herbaty. Trzy koreańskie maski. A jeżeli maski w płachcie, to też płatki pod oczy. Będę je testować, więc ym, na razie się nie wypowiem, bo dla mnie to nowość. E, Kimoko Beauty, dziesięć sztuk, czyli na pięć użyć. Mamy, wybrałam takie z kolagenem i kwasem hialuronowym. Mają dawać nawilżenie oraz lekki lifting. Liftingująco nawilżający z kolagenem i kwasem hialuronowym. To, co powiedziałam. I takie płatki też Wam polecam trzymać w lodówce, żeby takie właśnie chłodne naklejać pod oko. Pięknie ściągają opuchliznę i też tą okolicę pod okiem robi się taka fajna, przygotowana pod makijaż. Więc, y, takie płatki pod oczy trafiły do mojego koszyka rossmanowego.
Dalej coś bardzo przyziemnego, ale potrzebnego. Skończyły mi się rolki do y, rolona tego Scholl, zamówiłam. Natomiast, żeby się na razie uratować jakoś chwilowo, wzięłam sobie taką zwykłą tarkę po prostu do stóp. No i co? Pilnik do zrogowaceń naskórka. Po prostu. Nie ma tu za dużo co gadać. Sięgnęłam też po odżywkę do włosów, o której słyszałam bardzo dobre opinie, a ja jeżeli stosuję odżywki, to najczęściej są to odżywki bez spłukiwania, bo takie lubię najbardziej. Myję głowę ręcznikiem, one schną sobie same i takie właśnie wilgotne włosy spryskuję jakąś odżywką. A że to miała bardzo dobre opinie, jest to Bebio, czyli seria Ewy Chodakowskiej, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach naturalne składniki, co jest super. No i jest tu ten napis volum. U mnie jak coś jest volum, to od razu po prostu mnie kusi, żeby to kupić. Biotyna, keratyna roślinna, naturalna, nawilżająca odżywka bez spłukiwania. No więc tak się prezentuje. No jestem ciekawa, jak będzie działać. sto pięćdziesiąt mililitrów. Wiecie co, ja chyba widzicie, że piszę Wam ceny mm, przed zniżką, przed zniżką, bo ja mówię, ja, u mnie było minus czterdzieści procent, dlatego też niektóre kosmetyki brałam, bo właśnie w cenie regularnej jednak Rossmann jest dość drogi, więc nie wiem, czy bym tak normalnie kupowała. Raczej robiłabym zakupy w internecie, ale dzięki tej zniżce mega się opłacało. Dobra, wzięłam też taką, bym powiedziała, instagramową spinkę. Bardzo ładnie się prezentuje tutaj właśnie z tyłu, spinać sobie tak kawałek włosów. Kobieco, ładnie, no po prostu na lato myślę, że fajna taka złota spinka. Tak patrzę, czy ona ma tutaj regularną cenę, ale nie. Więc mam spinkę. Kolejna rzecz, i to muszę Wam polecić, bo to jest po prostu hit, bo ja już Wam powiem, że to jest otwarte opakowanie, bo wczoraj użyłam jednej, jednego takiego plastra, chyba tak się to mówi. No tak. Punktowe plasterki, trzydzieści sześć sztuk tutaj mamy, czysta skóra. Wysuszają punktowo wypryski, oczyszczają z kwasem salicylowym. Skóra zanieczyszczona. To, jak to podziałało przez noc, to jest coś niesamowitego. Pod skórą mi się coś robiło, głęboko pod skórą. No i tak pomyślałam, próbujemy. Próbujemy. Słuchajcie, ja to nakleiłam na całą noc. Ja rano wstałam, wiem, że to obrzydliwe, więc nie każdy musi, musi słuchać akurat tego momentu. A tu już po prostu wszystko było na wierzchu, wszystko na tym plastru. Zrobiłam plaster razem z tym całym zanieczyszczeniem, więc tylko obmyłam sobie kwasem bornym, tak, i nałożyłam krem i koniec. Słuchajcie, po pryszczu w jedną noc, więc serdecznie Wam polecam, cudowne rozwiązanie i mega niedrogie. Isana punktowe plasterki, czysta skóra i aż trzydzieści sześć sztuk. Za taką cenę uważam, że super. Kolejną rzeczą, jaką wzięłam, bo ja bardzo staram się teraz dbać o moje stopy, to jest krem i po prostu czytając jakby To, co nam obiecuje producent, to mnie kupiło, że go wzięłam. Nazywa się Biotine, Biotine Care, tak się nazywa firma. Natychmiastowa ulga dla suchej, szorstkiej, popękanej skóry stóp i pięt. Więc myślę, że całkiem fajnie. I ma to masło shea czy shea, jak tam wolicie, glicerynę, biofermenty i coś tam, coś tam. No i co? Ultra naprawczy koncentrat do stóp. Tak się prezentuje. Pojemność też jest całkiem spoko, bo mamy tutaj sto mililitrów. No i ja mam zamiar, od kiedy to dla Was nagram, nakładać to po prostu wieczorem na stopy, skarpetki i do łóżka. Zazwyczaj tak robię, no i zobaczymy, dam Wam oczywiście znać, jak te wszystkie produkty działają. Coś mega kultowego. Skończyły się moje, może tak zacznę, wszystkie takie opalizujące balsamy. Miałam trzy. Jeden z Avon, jeden z Eve, dwa z Eveline. Nie. Jeden z Avon, Bielenda i Eveline, tak. Jedno to było w sprayu, drugie w balsamie. Chodzi o to, żeby ta skóra tak pięknie lśniła, była taka tafla, takie coś jakbyśmy rozświetlacz nałożyły na skórę, a opalona skóra i taka błyszcząca wygląda mega sexy i mega mi się podoba. Szczególnie chodzi o obojczyki, dekolt, ramiona, nogi. No a to jest coś kultowego, mega polecanego. Już tyle widziałam tych swatchy, tych ym, testów tego produktu, że stwierdziłam, że jak idę do Rossmanna, to na bank muszę po to sięgnąć i tak zrobiłam. Rozświetlający złocisty krem do twarzy i ciała, a wiecie co? Otwieramy. Zrobimy od razu testing tutaj. Dłoń moja jest całkiem delikatnie opalona, więc myślę, że fajnie będzie widać. Tak się prezentuje kolor tego produktu. I to ma dawać taką piękną taflę. I ja wiem, że daje, bo mówię Wam, ja już widziałam tyle e, reklam tego produktu. No zobaczcie, jak to się prezentuje. No bombowo. I nie ma słońca, właśnie zaszło, więc w słońcu to po prostu efekt musi być niesamowity. No przepięknie, dla porównania, proszę. Dłoń bez produktu i dłoń z tym produktem. No coś cudownego. Więc yy, tak, kupiłam Lirene rozświetlający złocisty krem do twarzy i ciała. No do twarzy to raczej bym tego nie stosowała. Yy, idealne rozświetlenie w stu procentach, ujednolicony kolor skóry w osiemdziesięciu czterech procentach. Yy, no i co? Idealnie podkreśla opaleniznę, mineralne pigmenty odbijają światło i nadają skórze promiennego blasku. Krem wyrównuje koloryt, wygładza i kamufluje niedoskonałości. Fantastyczne, szkoda, że w takiej niewielkiej pojemności zobaczymy, na ile starczy mi. sto pięćdziesiąt mililitrów tutaj mamy, ale krem do stóp poleciał. Ale powiem Wam, że przepięknie pachnie dodatkowo, co, co jest, uważam, plusem. E, tu taki mały dodatek dostałam, słuchajcie, krówki. Krówki śmietankowo-maślane do zakupów mi pani dorzuciła, więc miły gest. O, dalej wzięłam kolejną taką spinkę instagramową, jak ja to mówię. Kiedyś to były po prostu takie spinki żabki zwykłe, a teraz one mega weszły znowu. Zresztą mam jedną na sobie, jakąś tam starą. A to, żeby tak większość włosów spiąć. Spodobała mi się po prostu i kształtem, i kolorem, więc no, taka spinka. Też tutaj nie ma ceny, więc spinka. No i teraz słuchajcie, takie dla mnie najistotniejsze rzeczy, poza tym rozświetlającym balsamem, na którym bardzo mi zależało, to kredka I tusz. Mega, już chyba kultowy, znany i wszędzie polecany tusz z firmy Eveline, Variete i ten kolor brązowy. Ważne właśnie, że to jest brązowy tusz. Mega chciałabym zobaczyć, jak wyglądam w brązowym tuszu, e, na rzęsach. I on, one w ogóle świetnie działają, bo ja miałam czarny i był super, więc mam nadzieję, że brązowy będzie się spisywał tak samo, a ten efekt będzie taki delikatniejszy, tego brązowego właśnie oka, brązowych rzęs, więc no i tak słabo widzicie. Postaram się w ogóle linki w opisie zostawić, więc kupiłam tusz. No i dodatkowo, żeby dopasować wszystko, z tej samej serii, z tej samej firmy yy, kupiłam też yy, liner. Po prostu brązowy liner, żeby tak ładnie się komponował z tym czarnym tuszem. Od jutra już będę wszystko to stosować. No i słuchajcie, tą kredkę poleciła mi moja mama. Kredka jest z firmy Alterra i ja faktycznie jak namalowałam sobie kilka kreseczek w sklepie testerem, to byłam zachwycona. Firma Alterra jest mi bardzo dobrze znana z niemieckiego D M u, ale nie o tym. Jest to kredka do brwi i powiem Wam, że kolor jaki wybrałam, zaraz gdzieś może jest, Light Brown zero jeden i to jest kredka, wszystko maluję po tych, to jest kredka tak mega delikatna, ale yy, bardzo łatwo się nie maluje, jak widzicie, ale nie jest to też taka kredka, że jest taka za miękka i tak się łatwo rozmazuje. Będzie mi mega łatwo zrobić takie pojedyncze kreseczki w brwiach, co mnie cieszy, a ja bardzo lubię kredki, które trzeba ostrzyć jednak, a nie te takie wysuwane, bo one mi się mega szybko kończą. Więc no po prostu kredka, jeszcze dodatkowo taki grzebyczek na końcu ma, więc zobaczymy, no, no teraz się będę malować. Dla mnie absolutną nowość, absolutną, bo nawet o tej firmie nie słyszałam, firma Stars. Yy, mam tutaj, słuchajcie, nawet nie wiem, czy to jest B B Creme, tak, B B Creme. B B Creme z S P F pięćdziesiąt, co jest w ogóle mega. Ja codziennie stosuję filtr pięćdziesiąt, ale na to nakładam makijaż. Tak, teraz nałożę w pięćdziesiąt, plus jeszcze będę się wspierać takim yy, B B kremem. Powinno być fenomenalnie. Robiłam tylko yy, test tak naprawdę na ręce. Yy, jest mega kryjąca na ręce, więc zobaczymy, jak będzie w normalnym użytkowaniu. Wybrałam sobie kolor zero trzy, bo ja jestem teraz dosyć opalona. I jest to kryjący krem B B z S P F pięćdziesiąt. Wszystko w sumie, co powiedziałam. Tak się prezentuje. Bardzo mi się podoba opakowanie z taką pompką, bardzo ładne żółte opakowanie, tylko że mamy tutaj dwadzieścia mililitrów tego produktu, no ale mam. I yy, ostatnią rzeczą, cudowną, przepiękną, ja się po prostu zakochałam w tych pomadkach. Jak je zobaczyłam, to po prostu zwariowałam. Nie wiedziałam, jaki odcień wybrać, bo milion mi się podobało, ale oczywiście postawiłam na odcień, nie, dzisiaj nie mam go na ustach, taki, który zawsze noszę. Bardzo mi ta pomadka przypomina mm, trochę moją ulubioną Golden Rose zero trzy, ale troszkę bardziej zgaszoną, jak taka z Maybelline, no nieważne. Jest to coś pomiędzy. Więc no, Tak, przypomina mi coś, dokładnie nie wiem co, i kolor jest po prostu boski. Trwałość jest niesamowita. Ja, no ja ubóstwiam, ubóstwiam pomadki w kolorze takiego zgaszonego, ciemnego, brudnego różu. Ta pomadka, no po prostu musicie uwierzyć, że jest piękna. Dzisiaj mam pomalowane usta, więc się malować nie będę, ale na pewno już kolejny film, jaki będę nagrywała, to będzie w całym full make-upie przy użyciu tych produktów. Jest to tak, płynna pomadka do ust Demi Matte z kwasem hialuronowym. Zapewnia komfortowe nawilżenie przez cały dzień. I kolor się nazywa Vintage Pink. I to jest dosłownie taki, no, no i tak idealna uważam nazwa dla tego koloru. Jest w ogóle ta pomadka jest piękna. Zobaczcie, jak ona ładnie wygląda. W ogóle firma, firma Nam, bo tego nie powiedziałam chyba. Wyglądają przepięknie w opakowaniu. Przepięknie. No i cudna, cudna matka jaka... Co tak pachnie? To ten balsam tak pachnie, czy ta pomadka tak pachnie? Matka, jak ona pachnie owocowo, cudownie. Cudowna, cudowna. Po prostu jak taki mały, przepiękny drobiazg w torebce. I to tyle, kochani. To wszystko, co chciałam Wam pokazać. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Tak jak mówię, odsyłam do opisu, żebyście, jak Was zainteresował jakikolwiek produkt. No i od cen, które widziałyście, trzeba odjąć czterdzieści procent, bo w cenie regularnej tanio yy, nie jest. Zresztą nigdzie nie jest tanio, więc tam już ja się czepiam. Wydałam, wydałam. Cieszę się, że zamiast trzystu, sto osiemdziesiąt i dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego razu. Pa!